Hej, biorąc przykład z Faila, nagrywam wam wstęp, więc dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Chciałbym tylko powiedzieć, żebyście przed obejrzeniem filmu zostawili łapkę w górę i subskrypcję, bo to bardzo pomaga. No i zapraszam do oglądania. I jak wam się film spodoba, to zostawcie jakiś komentarz wobec niego. Dziękuję.
Będzie teraz I lag, we be blue, so what is supposed to be, and I plan.
Tak, też tak sądzę.
Do you do?
Spierdalaj głupi chuju, tere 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 tu, how do you do you do.
Archie, proszę zrób to zaśpiewaj to dobrze, nie?
Na życzenie Kubasa. How do you do, spierdalaj głupi chuju, na ciemnej nie pojdę, how do you do you do. Nie ma za co.
To Archie, zacznij śpiewać za chwilę.
How do you do.
To nie skacze, ten z policji, raz, dwa.
Tu, dwa, trzy.
To nie skacze, ten z Torunia, hej, ho.
Teraz was o 10 sekund ciszy.
Raz,
Nie.
Za dużo.
dwa, trzy, cztery.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ale...
Ej, ktoś chce, jak w totalnej porażce, ktoś chce iść do kibla się wyspowiadać przed kamerą?
Ja poproszę.
Ja chcę.
Dobra, chodźcie tu z tyłu. Powiedzcie, co chcecie osiągnąć w tym turnieju. To jest turniej o nic.
Ej, po kolei.
Obrazić kobiety, obrazić czarnych, obrazić każdego.
Po kolei.
Dziękuję. Teraz Bubas.
Odszedł, niestety mam laga, to też chcę osiągnąć to też, żeby ich nie mieć.
Osiągnąć w tym turnieju.
Chcę się pośmiać głupim głosem i prawym duchem.
Dobra, Dexer. Dexer był przed tobą.
Tego drugiego nie mówiłem, jak coś. Tego nie było.
Ja?
Wytnę.
Chcę skoczyć do netheru.
No, co chcesz osiągnąć? Archie, Archie.
Ja chciałbym mieć dobry internet i wyruchać pana z numerem 5. <laughs>
Czekaj, czekaj.
Go.
Z tego.
Ja już osiągnąłem, co ja chciałem, ja wyszłem na drzewo, tak? Dziękuję.
Dobra. Kurwa.
No, nikt nie wie, kto ma numer 5.
Ej, dobra, ej, co my,
Z tego.
Oczywiście, że ja.
Ej, propozycja.
Nie.
I jeszcze kiedyś się obrazisz, że cię obrażam, to ci pisnę w łeb, nie?
dobra, czekajcie, ja
Czytajcie opis, to wam napiszę, kto jest panem z numerem 5, dlaczego jest to kobieta. No, szczególnie na moim tabie, który zmienia się co pół sekundy. Chciałbym serdecznie pozdrowić Swirla, z którym to nagrywam. I za każdym razem jak coś mówi na filmie, to myślę, że mówi to in real.
Zaczekajcie chwilę, proszę.
Swirl, Swirl, chodź no.
Dzień dobry, ja mam na imię z tego, wszedłem moich przeciwników i chuj w dupę.
Swirl, chodź, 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 coś ci pokażę. Chodź. Patrz. Papieżowa wełna.
A ja już mi się podoba jedno.
Papieżowa wełna.
To co do tego bitrate.
Archie.
Archie, to jest śnieg.
Archie.
O nie!
Archie,
Tarczy.
czego się podjarałeś?
Papieżowy śnieg!
Złotych na miesiąc? Jak najbardziej.
Nie, Archie, tam naszczał.
Papież tam naszczał.
Kurwa.
8000 bitrate'u mi wystarczy.
5 ci wystarczy.
Bo w 5 chwil zaczniemy właściwie te minigierki.
8 mi wystarczy, idealnie. Dobra, już zrobiłem cięcie między pierwszą częścią a drugą. Pierwsza część to było, kiedy nie gramy, druga jest taka, że gramy.
Co robimy?
Zaczęliśmy.
Do tej pory nie graliśmy nawet chwili.
Dobra, trzeba wybrać minigrę, ale kto ją wybiera?
Czekaj,
To ja wybiorę.
Ja wybiorę.
potato.
Każdy wybiera...
Zobacz na czat.
Aha.
Kto wybrał?
Zobacz na czat, co napisałem.
Super.
King of the Potato?
Ja nie.
Okej. Czyli to jest gorący ziemniak, ale na odwrót. Że trzeba zabierać.
Gorący ziemniak?
To jest gorący lag.
Ja nie ogarniam.
Iron.
Co my tu robimy? Kto ma ziemniaka?
Nie wiem.
Zbiera się ziemniaki.
To jest ziemniak. Rzeczywiście.
Wygrałem. Nie wiem jak.
Co?
Aha.
Wygrałem.
23-0 każdy.
Oh my god.
Co? Przecież ja zbieram
Czekaj.
Archi nauczył się latać przynajmniej.
ziemniaki. Zbieram ziemniaki, o co chodzi?
Archi naucz się w to grać.
Lava floor, let's go.
Dobrze. Zróbmy tak. Kto zwyciężył No kurde, DXR.
Bierzemy to. Dobra.
Kto zwyciężył wybiera. W cepie.
Co my robimy tutaj?
Napierdalamy się, zaraz lawa wyjdzie.
A border zaraz zacznie shrinkować.
A ja mam lag, nie? Zajebiście. Komputer ogarnij się.
Swirl wszyscy, swirl wszyscy.
Dobrze. <laughs> Ale będzie lato.
Thank you.
<laughs> Ale Swirl, ty stoisz w miejscu.
Kurde, kto mnie bije? Nikogo tam nie było.
Nie! Nie!
Aura?
Puśćcie mnie!
Ja to postoję.
Nie! Dwa serduszka.
Nie!
Dexter, proszę nie! Ja chcę żyć.
Chciałbym powiedzieć, że
Prawie spadłem, nie?
Jezu, w drugą stronę!
O!
Mir!
Dexter to nie jest 188.
Co, ale nie powiedziałem tak.
Nie jest 188.
Dexter, czego ty grasz 188?
Równie.
Nie wolno.
podłoga to lag.
Słylu! Ogarnij to.
Podłoga to lag.
Życia zeszło, to mi tylko...
<laughs> Podłoga to lag.
Ej, czy serio po prostu żyje?
O! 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 O, żyję!
Podłoga to lag.
Dobrze.
Ale mnie cieknął. Ten już zeżarł jabłko, nie? Ten to jest szybki.
To jest ochrona villagerów, a ja myślałem, żeby się napierdolał.
No walka z zombiakami, no.
No nie, to
Tak, tego typu.
PvP z Dexterem, o nie.
Wszyscy się sfokusowały na Dexe, na...
O, są zombiaki.
Chciałbym nie mieć laga, nie? To by było...
Czemu bardziej wiem co...
O, to by było fajnie.
Dwie osoby mają lagi.
Nie, kurde... I can feel your pain now.
Jezus Maria!
Ty, co jest? Tu jest 188 PvP.
Za dużo komend bloków naraz.
Nie, ja mam przez komputer lagi, nie? A Archie bije powietrze.
Pytanie.
A, slime, mój slime.
Ten, co wy za mapę wybrali, że tu jest 188 PvP?
I czemu to jest ciemno?
To jest tryb night.
Tam było ciemno i tam była jego mama.
Wyłącz shadery.
Nie mam właśnie wyjątkowo. Jak nigdy.
IP tryb Nightmare.
Włącz Fullbrighta.
Właśnie.
Właśnie, jak myślisz, co może znaczyć tryb night?
Nie, bo za Fullbrighta dostanę bana.
To jest śmieszne, Archie.
It's always funny. To zawsze było śmieszne.
A, czyli my musimy tu przetrwać?
No. Macie przetrwać. Macie, ten, kto pierwszy ten.
To wystarczy się skampić w jakimś miejscu.
Ale trzeba moby zbić, żeby punkty zdobywać.
Jakie punkty? Nie dostałem żadnych punktów za zabicie.
Ja nic nie dostaję.
Ale jak się skończy runda?
Ja zrobiłem tyle mobów, a nie dostałem ani jednego punkta.
Jak się skończy runda, muszę się gusić czy gusić?
Oba.
Dzieci nie jest.
Z DXR-em.
Okej, dobra, mam dwa stryje przed sobą i
Kurde, z dwóch stron mnie wzięły.
Dobra, nie będę awczał, bo to jest nudy.
potężnego laga. Komputerze, nienawidzę cię i wywalam cię jutro.
Strej.
Przeżyłem!
Zrobiłbym to, gdybym mógł. But I can't, to jest mój jedyny kuźwa komputer.
Przypomina mi.
Archie!
Nie, nie mogę zabić tego.
Nie!
Teraz tylko jeden przetrwa. Oh shit.
Chciałbym powiedzieć,
Czy mogę ci zrobić tak?
że
Nie, możesz!
No kurde, mam... Tak, nie tak cię.
dla wszystkich zainteresowanych i zadała mi faworki. <laughs>
Bobas.
I zapozdrawiam cię. Wiem, że tego nie obejrzysz, ale cię pozdrawiam.
Ale to gdzieś za nami, nie?
Za te faworki. Za te faworki. O, ale fajna Florislawa, kiedy masz lagi jak sam skurwysyn.
Faworyzacja.
No, bez kitu, dlatego to wybrałem.
Normalnie chodzisz.
A to się tworzy za nami, czy to się po prostu tworzy?
To się po prostu tworzy.
Oni nie.
Ja tu stoję i
Dexter, idź sobie, moje.
O nie, można się bić!
tryharduję, że...
O, no ja grałem na F5, żeby widzowie cokolwiek widzieli. A przyszli mnie.
Odejdź.
Nie, nie, nie martwcie się, nie martwcie się, we cool.
Odejdź.
Tylko Archiego.
Ej no!
Dobrze.
Ej skurwysyny no!
Dobra, daj
Ja bym sfokusował osoby, które wygrywają.
Ja jestem za.
Ciebie.
Dlatego fokusują każdy mnie. Mimo że ja zawsze przegrywam.
Tak, to ściemasz.
I tak, i tak.
Ja po prostu mam laga, I'm just chilling.
Ej, to nie tak, że już i tak lagi mi przeszkadzają. Jeszcze trzeba mi bardziej przeszkodzić. Dzięki, kocham was.
Nie?
No i umrę.
Siema, słuchaj, co tam u ciebie?
Nie pytajcie.
Masz chwilę pogadać o Bogu?
Not really.
Nie, bo to kontrowersyjne tematy i YouTube się nie lubi kontrowersyjnych tematów.
Bobas.
Dlaczego? Dobra,
Bobas, chodź. Ty już mnie drugi raz próbuję wrzucić do wody.
już myślałem.
Cio.
Fail, dogadamy się.
Nie.
Prawda?
Dlaczego ja się nie przestaję palić? O, przestałem się palić. No chodź tu.
Lex, przejechałeś się! Jak ja złapałem laga, akurat jak skakałem, to...
O! I live.
Czemu mnie bijesz?
Nie bij mnie, ja już mam wystarczająco, że mam lagi, okej?
Pozbyłem się Bobasa.
Proszę.
Ja się czuję jak Archie.
Ja się czuję gnojony, kiedy ktoś mnie bije. Nie dość, że i tak już kurwa mnie internet gnoi, to...
No niestety nie.
Teraz mi się już nic nie rusza, nie?
Tak, wierzę w ciebie.
Archi, też mamy lagi, to jest godny pojedynek.
Wiesz co, ale chciałbym powiedzieć, że ja nie widzę nic.
Ej, z tego ja bym zabił Swirla, bo on ma lagi i przez to przeżył.
Proszę, zostawcie mnie.
Wygrywa!
Proszę, zostawcie mnie.
Mam lagi.
Mój ekran to jest kurwa jakieś gówno jebane.
Kurde.
Zaraz ten blok pod tobą zniknie.
W ogóle Swirl zaraz zniknie.
No.
On jest czarny.
Osoby...
Siema.
Na przyszłość proszę, nie bijcie mnie. Bo ja sam się zabiję, ja sam się zabiję.
Czekaj, ja wybieram grę, nie, bo jestem ten, ja wygrałem,
Wybieraj.
Wybierz kowadło, kowadło jest śmieszne.
nie?
Tak, Anvil.
Z lagami to będzie najlepsza gra. Nie uważasz ci? Nie możemy się bić.
Wejdę w dziurę, wejdę w dziurę.
Mixer, chodź. Mixer, chodź.
Czek się grało?
Nie, po...
Mam ci tajną informację.
Czy to jest spadające?
Cześć.
Tak. No, nie bij mnie.
Ja pierdolę, a ja
Chciałem się tylko upewnić, czy można.
Serio kowadła pełnosprawne?
Na tym się nie wiemy.
No to trzeba było powiedzieć Dexterowi, zanim mnie wrzucił pod kowadło.
Jasna dupa.
Ja nie wiem, o co ci chodzi, Kuba.
Co się dzieje? Ja z miejsca ruszyć się nie mogę. Ja z miejsca się ruszyć nie mogę.
To jest taki live ballet chyba.
Ja jestem fanem tych kowadł i się strzelają.
Teraz usiądę.
Pewnego mema z Skywarsów, jeżeli chodzi o Taba.
O, zajebiście.
Proszę memy.
To jest... Trzymasz tego, czemu przegrałeś?
Tymczasem ja, który po prostu...
Przesłuchaj.
Jeee!
Nie.
Ej, Sneaky Sniper!
Mam ej!
Bow Circle. To są archerskie takie te. I co ja mam zrobić?
Kopać diamenty, kilo zaklęty. I dla zachęty to robi się.
No.
Ja się nie daję, crafting dodaję.
No i zaczynam swą robotę. No fajnie, jakbym jeszcze mógł wykopać cokolwiek przez lagi, nie?
Boję.
No właśnie.
Diamonds.
Po prostu
Oje diaksy.
Mining.
No tak się nie da, no.
I co my kopiemy dopóki...
Czemu to mi nie strzela wcale do przodu?
Czemu to mi wybuchło w ryju?
No jakbym...
Też mi to wybucha na ryju, nie?
Ej, Dexter.
A, nie biegać! No! Czekaj, ja muszę ze starego walczyć.
Dexter, możesz...
Dobra, idę kamikadze, kurwa!
Moje bomby własne mówi.
Kamikadze!
Czy ja mam pytanie?
No odejdź ode mnie, bo się strzelać nie mogę.
Mogę ruszać się? Mogę się ruszać? Proszę. Chcę tylko się ruszać.
No to strzelam, ja tego nie strzelam, ja się idę schować, pierdzielę to.
Ja chcę tylko się móc ruszyć, kurwa, z miejsca!
Nie strzelaj do mnie!
Dejcie mieć jakiegoś takiego boosta, no nie widziałem.
Osoba, która we mnie strzeli, ma małego kutasa, chciałbym tylko powiedzieć.
Dobra.
Strzeliłem w ciebie już 4 razy, nie?
No to świadczy o tobie.
Wow, that is nothing has changed. <laughs>
O dobra, już się mogę ruszać, to już możecie we mnie strzelać, nie ma
Ej, dobra, to
Ja tym rzucać nie mogę, bo mi do na mnie jest.
problemu. Może.
Tak, no
Co to jest?
Dobra, już działa, możecie we mnie strzelać, nie ma problemu. Już nie będę miał problemu, jak mogę się ruszać.
To jest kurczaka.
Bo biegniesz i się wpierdzielasz od razu w tego fireballa.
ja mam pytanie, dlaczego te bomby nas biją?
Ten tryb jest upośledzony.
Nie wiem. Tak, tryb jest myślę.
Ja stoję w miejscu i tak nie bije.
Ruszyć.
No.
Dobra, czego jeszcze nie było?
Ja przynajmniej sobie stanąłem z boku i sobie lagowałem w spokoju. <laughs>
Czekajcie, muszę Quake Pro wyłączyć.
O. Lag as per usual.
Ej, zajebisty ten tryb, kocham.
Zabiłem trzy! Zmienia pod nami.
Ale nawet jak stoję w miejscu?
DXera na ślepo strzeliłem, nie?
Wtedy kolorki się zmienią, pulsuje takie. No chyba że skaczesz, wtedy nie widać.
O!
I already figured that out.
Ale spychanie, kurwa, z
Let's go.
Nie, że trafiłem.
tego.
Wow, z tego.
Nie, chwila, no chciałem sobie partikle zmienić, no kur...
Też.
Bo dostałem partikle za zwycięstwo. Co teraz jest? A.
Nie wiem.
Dobra, to może stanę w miejscu.
To ja sobie będę fokusowany.
Oczywiście się bić, casualowo, nie?
Ja mam idealną muzykę do wstawienia w tym segmencie.
Czuję, że będę fokusowany.
To jest lawa, była taka piosenka.
Tak.
Jak nie.
Kurde, nie.
Chciałbym powiedzieć, jeżeli ktoś oglądał Lava Boy, znaczy Lava Girl i Shark Boy, to szanuję w opór.
Jesteś zbyt
Lawa Shark, tak.
Co to jest?
Lava Girl, nie, czekaj, Lava Boy i Shark Girl. <laughs> Bra.
Cześć, Bobas. Chodź. Chodź tu, będziemy w sobie. No chodź.
Yo,
<laughs> Dobra, chodź.
To, czekaj, przepraszam z tego, czy ty grasz w Genshin Impact?
Genshin.
<laughs> Nie.
Game Team.
Ja
Genshin Impact. Genshin Impact.
Siema. Odejdź. O, zobacz, ile tu jest lawy.
Archie gra w Simpa.
O!
Nie, przestań!
O!
Ja...
Nigga.
Dobra, idę za... Dobra. Proponuję zbanowanie Swirla.
Proponuję zbanowanie twojego głosu.
Kurde, no! Się fokusują.
O, chodź, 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 dobra, dobra. Kurwą!
Odejdź! Drugi też odejdź.
Dobra, mnie nie chciałbym tylko powiedzieć, że mnie nie trzeba bić, mnie lagi zabiją, okej? Tak tylko powiem.
A ja im pomogę.
Cześć, Dexter. O, Archie właśnie umarł.
Nie, nie ma co, nie ma co.
Dexter, co tam u ciebie? How are you feeling? How are you feeling today?
Kurde, nie pykło.
Ja stoję grzecznie, a ten po prostu zaczyna mnie bić. Nie no, casual.
Taki jest, Dexter.
Cześć, Dexter.
Ej, widzisz tą kuszę w moim ręku?
No ja mam złotą strzałę w ramieniu, ja mam stand arrow.
You were just...
Zlagowany chłopcze, patrz.
Gasić się.
Przepraszam za moją klawiaturę.
Czemu ty walisz kurde w podłogę?
A, kuź.
W ciebie walę.
Czy...
Ja no i zablokował.
<laughs>
Ale się rzucił.
I have a high ground.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się bardzo podobało. Zostawcie suba, łapkę i komentarz. Trzymajcie się i do następnego. Wpadnijcie też na filmy, które wyświetlają się tutaj. Bye!